Arkadiusz Góral, to są informacje T K N dwadzieścia cztery Końskie. Witam i zapraszam. A o czym dziś? Pożar zakładów mięsnych w Pijanowie. Kościuszko jak nowy. Lewica szykuje się na wybory. Z Giełzowa do Bernowa nową drogą. W Pijanowie w gminie Słupia Konecka od wielu lat działa znany zakład mięsny. W środę na jego terenie doszło do dużego pożaru.
Zgłoszenie do nas dotarło o godzinie dziesiątej czterdzieści siedem. No i zaczęliśmy dysponować jednostki, ponieważ ze zgłoszenia wynikało, że pali się w zakładzie, palą się budynki gospodarcze. Zgłaszający nie mógł dokładnie określić, co to jest dokładnie, co się pali, ponieważ było duże zadymienie. Ustaliliśmy, że prawdopodobnie w, w momencie zgłoszenia żadna osoba nie była poszkodowana i, i to się potwierdziło, póki co poszkodowanych nie ma. Po dojeździe pierwszej jednostki z O S P Słupia dowódca nam przekazał, że potwierdza, że palą się budynki gospodarcze i to jest pomieszczenie na piętrze, na, na poddaszu. No i próbowali zlokalizować ogień. Niestety to były zbyt małe siły i środki, żeby zlokalizować ten pożar, więc po dojeździe kolejnych jednostek udało nam się wejść na poddasze. Pożar rozprzestrzeniał się pomiędzy dwoma budynkami. Dokładnie była to, było to pomieszczenie do obróbki termicznej yy, wędlin. No i żeby go zlokalizować, ugasić, musieliśmy usunąć poszycie dachu, część tego poszycia. Udało się ten pożar, mówiąc tak kolokwialnie, złapać pomiędzy dwoma budynkami produkcyjnymi, także w tej chwili już jest opanowany. Działa osiem jednostek, ponad dwudziestu kilku strażaków w tej chwili. No, prowadzimy już czynności polegające na dogaszeniu tego pożaru. Potrzebowaliśmy dużo aparatów ochrony dróg oddechowych, w związku z tym przy dysponowaniu zwracaliśmy uwagę na ten czynnik, ponieważ ratownicy musieli się wymieniać po zużytym powietrzu w aparatach, no i tak, żeby kontynuować działania, żeby zachować ich ciągłość, to na tym najbardziej się skupiliśmy, no i na tym, żeby oczywiście po tej przestrzeni dachowej ten pożar nie rozprzestrzeniał się na pozostałe budynki.
Co mogło być prawdopodobną przyczyną powstania pożaru?
Kierujący działaniem ratowniczym ze strony jednostek ochrony przeciwpożarowej zawsze ustala przypuszczalną przyczynę pożaru. Po rozmowie z właścicielem wydaje nam się, że będzie to miejsce, gdzie właśnie miała miejsce obróbka termiczna tych wędlin, no i tam znajduje się też olej opałowy do, do zasilania tych urządzeń, więc prawdopodobnie w związku z tym, że tamten pożar powstał, to wydaje nam się, że to będzie przyczyną powstania tego pożaru.
Pozostając w tematyce pożarów, do niepokojącego zajścia doszło w weekend w Czarnieckiej Górze. W nocy z soboty na niedzielę spłonęły tam dwa auta osobowe. Prawdopodobną przyczyną było podpalenie. Po przybyciu na miejsce pierwszego zastępu O S P Czarna stwierdzono rozwinięty pożar samochodu osobowego marki Toyota znajdującego się na parkingu przy budynku wielorodzinnym. Pod wpływem wysokiej temperatury pożar przeniósł się na stojącego obok Mercedesa. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Bernów i Giełzów w gminie Gowarczów od wielu lat łączy nieutwardzona droga powiatowa. Po długich staraniach mieszkańcy w końcu doczekali się budowy tego traktu. Czy droga powiatowa w dwudziestym pierwszym wieku może być nieutwardzona? Może, ale już niebawem ten stan rzeczy się zmieni. Przynajmniej jeśli chodzi o drogę łączącą miejscowości Bernów i Giełzów w gminie Gowarczów. Dla mieszkańców to duże ułatwienie, jeśli chodzi choćby o podróż do Opoczna.
Jest to odcinek łączący miejscowości, miejscowości Bernów i Giełzów. Odcinek bardzo długo wyczekiwany, obiecany przez wielu, wiele osób. Wreszcie udało nam się zrealizować to. Jak widzimy, trwa właśnie budowa tego odcinka drogi. No, ułatwi to mieszkańcom Bernowa, Giełzowa dojazd do Opoczna, jak również do drogi siedemset dwadzieścia osiem.
Remontowany odcinek drogi ma kilometr trzysta metrów długości. Koszt jego wykonania to milion trzysta tysięcy złotych. Środki pochodzą w większości z rządowego dofinansowania. Pozostałe pieniądze do inwestycji dorzuca powiat konecki. O tę drogę, która obecnie wygląda jeszcze jak trakt polny, mieszkańcy oraz włodarze gminy Gowarczów starali się przez ostatnie kilkanaście lat. W końcu dopięli swego. Termin ukończenia robót to ostatnie dni maja bieżącego roku. Nowa Lewica chce przejąć władzę w Polsce. Posłowie tego ugrupowania w czwartek zawitali do Końskich, by prezentować swój program i rozmawiać z mieszkańcami. Posłowie Nowej Lewicy Anita Sowińska, Andrzej Szejna oraz Zdzisław Wolski w czwartkowy poranek w Końskich mówili o programie swojej partii. Towarzyszyli im lokalni działacze oraz sympatycy Lewicy. Na zorganizowanej konferencji w pobliżu biura parlamentarnego Lewicy przy ulicy Spółdzielczej zjawili się samorządowcy związani z tym ruchem politycznym. Wójt gminy Gowarczów Stanisław Pacocha, przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Kowalczyk, radni powiatowi Robert Plech i Wojciech Owczarek. Na miejscu był też wicedyrektor P U P Końskie Marcin Latański, radny miejski Paweł Musiałek czy działacz ugrupowania Dariusz Sapieja. W konferencji licznie udział wzięła miejscowa młodzież. Posłanka Anita Sowińska mówiła o programie Lewicy dotyczącym polityki mieszkaniowej i o tym, że ugrupowanie chce, by państwo zapewniło dużą ilość mieszkań dla osób nieposiadających zdolności kredytowej, również mieszkań na długotrwały, często dożywotni wynajem.
Męża bądź żony zmarłej, albo odwrotnie, czyli
Zdzisław Wolski to poseł i praktykujący lekarz i opowiadał on o tym, jak uzdrowić służbę zdrowia.
Pani poseł przed chwilą, to powie za chwilę.
Natomiast rodowity koneczanin Andrzej Szejna skupił się na aspektach gospodarczych i na tym, co zrobić, by powszechna drożyzna już doszczętnie nie zrujnowała i tak poobijanej w ostatnich latach polskiej gospodarki.
Z niskim czynszami. To jest rozwiązanie tego dostępne do
Spotkanie poprowadził Artur Pejas, działacz Lewicy w Skarżysku Kamiennej.
Członki Komisji Finansów.
A całą konferencję możecie zobaczyć w naszym portalu w w w kropka t k n dwadzieścia cztery kropka p l, a także w naszej telewizji. A teraz już zmieniamy temat, bo pojawiły się nowe rozkłady pociągów. P K P opublikowało nowe rozkłady pociągów relacji Łódź-Skarżysko-Kamienna oraz Skarżysko-Kamienna-Łódź, czyli połączeń, które przejeżdżają przez nasz region. Przypomnijmy, że składy zatrzymują się między innymi w Końskich, Stąporkowie czy Rudzie Białaczowskiej w gminie Gowarczów. Rozkłady, które widzicie Państwo teraz na ekranie, mają obowiązywać do dziesiątego czerwca. Pierwsze składy z Końskich w kierunku Skarżyska ruszać będą w tym czasie już o godzinie piątej czterdzieści. Na tym kierunku liczyć możemy na osiem połączeń dziennie. Do Łodzi pierwszy pociąg wystartuje o czwartej czterdzieści dwa. Dziennie takich połączeń zaplanowano także osiem. Można już podziwiać pomnik Tadeusza Kościuszki na koniu, który znajduje się na rynku w centrum Końskich. Pomnik ten przeszedł dużą renowację.
W sobotę na drodze krajowej czterdzieści dwa w miejscowości Piła w gminie Końskie doszło do potrącenia pijanego rowerzysty przez samochód osobowy. Kierowca jednośladu został zabrany do szpitala. sześćdziesięciojednoletni rowerzysta, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu Mercedesowi, którym kierował sześćdziesięciodziewięcioletni mężczyzna. Jak się okazało, kierujący rowerem miał w swoim organizmie dwa przecinek trzy promila alkoholu. Po zdarzeniu został on zabrany do szpitala na konsultację medyczną. Dwie osoby trafiły do szpitala po zdarzeniu drogowym w Jóźwikowie w gminie Radoszyce. We wtorek po godzinie siódmej na drodze wojewódzkiej siedemset dwadzieścia osiem w miejscowości Jóźwików doszło do wypadku. Ze wstępnych ustaleń wynika, że trzydziestotrzyletnia trzeźwa kierująca pojazdem Mitsubishi nie dostosowała prędkości podczas omijania wysepki rozdzielającej pasy jezdni, w wyniku czego straciła panowanie nad pojazdem i zjechała na przeciwległy pas ruchu, wjeżdżając do rowu. Na konsultację medyczną zostało zabranych dwóch jej pasażerów. Zabytkowy zakład hutniczy w Maleńcu, a także domy pomocy społecznej Cichy Zakątek z Końskich oraz Etola z Rudy Pilczyckiej być może już niebawem doczekają się poważnych remontów. Stara się o to zarząd powiatu koneckiego. Zabytkowy zakład hutniczy w Maleńcu, a także domy pomocy społecznej Etola w Rudzie Pilczyckiej oraz Cichy Zakątek w Końskich mogą skorzystać na nowym rządowym programie dofinansowań do remontów zabytkowych obiektów. Samorząd powiatu koneckiego składa wnioski o dotacje na odnowę tych miejsc.
Rządowy Fundusz Odbudowy Zabytków to nic innego jak kolejna edycja Polskiego Ładu. Tym razem wnioski można składać na prace konserwatorskie, restauratorskie oraz roboty budowlane. My jako powiat konecki zdecydowaliśmy się złożyć sześć wniosków. Dwa wnioski dla zabytkowego zakładu hutniczego w Maleńcu <clears throat> o wartości miliona każdy z nich. Trzy wnioski w D P S-ie Cichy Zakątek w Końskich. Te wnioski opiewają na kwotę ponad czterech milionów złotych oraz jeden wniosek dla D P S-u Etola w Rudzie Pilczyckiej. Jest to wniosek o wartości trzech i pół miliona złotych.
W ramach zapowiadanych wniosków powiat konecki chciałby między innymi wymienić dachy na budynkach Domu Pomocy Społecznej w Końskich, a także odnowić w nich elewację i wykonać ocieplenie. W koneckim D P S-ie doszłoby także do przebudowy istniejących instalacji. Natomiast w obiekcie w Rudzie Pilczyckiej kompletną odnowę przeszedłby zabytkowy park otaczający Dom Pomocy. Z kolei w Maleńcu realizowane ma być odtworzenie istniejącego tam niegdyś układu hydroenergetycznego, a włodarze chcieliby także dokonać zabezpieczenia dachów znajdujących się tam budynków. Inwestycje realizowane miałyby być na przełomie lat dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, oczywiście pod warunkiem otrzymania rządowych dotacji. Dofinansowania w ramach tego programu sięgają nawet dziewięćdziesięciu ośmiu procent kosztów całej inwestycji. Już w dwa tysiące siedemnastym roku na naszej antenie mieszkańcy Niekłania prosili o przebudowę ulicy Szkolnej w tej miejscowości, którą notorycznie podmywał deszcz. W końcu dopięli swego. Obecnie na plac budowy wjechały już maszyny. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powiat konecki pozyskał na ten cel duże dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych. Teraz ruszyły już roboty związane z przebudową ulicy Szkolnej w Niekłaniu. Po jednej stronie ulicy będzie biegł chodnik z kostki brukowej, natomiast pobocze po drugiej zostanie utwardzone. Planowany termin zakończenia prac to październik obecnego roku. Finansowanie tej inwestycji to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach rządowa dotacja, a pięć procent dokłada samorząd powiatu koneckiego. W Gowarczowie kilka dni temu odbyła się lokalna, już osiemnasta edycja konkursu pieśni i poezji patriotycznej. Udział w nim wzięło aż dwieście sześćdziesiąt osób.
Mamy osiemnasty konkurs pieśni i poezji patriotycznej, który jest tradycyjnie u nas odbywa się od kilku lat. Ten rok jest bardzo obfity. Wiele osób odpowiedziało na nasz apel. Y, Ogólnie uczestników mamy dwieście sześćdziesiąt, w tym mamy dwadzieścia osiem zespołów. Radością wielką jest dla nas, że dzieci podjęły piękną taką inicjatywę śpiewania i deklamowania wierszy. Dziękujemy pięknie nauczycielom, którzy ich przygotowali za ten trud. My konkurs organizujemy z potrzeby serca w celu podniesienia świadomości patriotyzmu w sercach młodego pokolenia, żeby wiara o tych, którzy oddali za życie, za Polskę, za naszą wolność, przetrwała. Z szacunku i miłości do ojczyzny i do osób, które się, którzy się przyczynili do ich wolności. Nasz konkurs odbywa się pod hasłem Kocham moją ojczyznę. Jest to regionalny etap, natomiast do etapu diecezjalnego zostaną nominowane osoby z pierwszych miejsc z naszego konkursu. Etap diecezjalny będzie odbywał się w Radomiu w miesiącu kwietniu tego roku. Patronuje, patronat honorowy nad naszym konkursem objął pasterz naszej diecezji, ksiądz biskup Marek Solarczyk oraz starosta konecki, także marszałek województwa świętokrzyskiego, wojewoda świętokrzyski oraz proboszcz naszej parafii, ksiądz Dariusz Stańczyk.
I w gałęziach cicho śpiewa załzane dzieje. Wiedzą o tym wszystkie dzieci, od aż po morze, że nas strzeże od stuleci białopióry orzeł. A my słuchajmy wiatru śpiew, tańczymy sobie pośród drzew, drapiemy się w strumykach, pragniemy deszczu brykać.
Dzisiejszy osiemnasty konkurs pieśni i poezji patriotycznej odbywa się w Gowarczowie. Pamiętam, jak obejmowałem urząd wójta, to był dwa tysiące czternasty rok, te konkursy pieśni, poezji i pieśni patriotycznej odbywały się na terenie całego powiatu. Jak widać, chyba władzom innych miejscowości ten konkurs sprawiał w organizacji dużo trudności, także mogę powiedzieć, że tutaj powoli się tak wycofali. Takie miasto jak Końskie, jak Fałków, pamiętam, jak jeździłem na te konkursy, tutaj Gowarczów przejął inicjatywę. Z tego miejsca nawet mogę powiedzieć, że podziękować tym innym gminom, które nie organizują tego konkursu, a że organizuje gmina Gowarczów, dlatego że dla nas to jest bardzo duża promocja. Jak widzicie Państwo, tych osób jest bardzo dużo. Ten konkurs się odbywa w bardzo takiej atmosferze fajnej, patriotycznej, w duchu rozwoju tego patriotyzmu. Także cieszę się, że u nas, u nas po raz kolejny ten konkurs się odbywa.
Takie miejsce na mapie świata, gdzie mieszka mama, ja, no i tata. Gdzie płynie Wisła, gdzie są Mazury, u góry Bałtyk, na dole góry. Tu słowie Kościół wszystkich zachwyca, miasto Warszawa, nasza stolica. Na orła głowi złota korona, flaga poniekąd biało-czerwona. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, wnet go kochała, wnet go kochała. A dowód miłości tego oka
A wyniki konkursu znajdziecie w naszym portalu w w w kropka t k n dwadzieścia cztery kropka p l. A teraz już diametralnie zmieniamy temat, bo w gminie Ruda Maleniecka dokonano dosyć niebezpiecznego odkrycia. Powiatowy lekarz weterynarii w Końskich ustanowił na terenie tej gminy strefę zakażenia w związku z wystąpieniem wysoce zjadliwej grypy ptaków H P A I. Wirus odkryto u łabędzi niemych na terenie zbiornika wodnego w Cieklińsku. W informacji czytamy, że u dzikich łabędzi w miejscowości Cieklińsko zdiagnozowano wysoce zjadliwą ptasią grypę. Powiatowy lekarz weterynarii w związku z tym ustanowił specjalną strefę zagrożenia obejmującą miejscowości Cieklińsko, Ruda Maleniecka, Młotkowice, Wyszyna Machorowska, Wyszyna Rudzka, Machory, Kołoniec i Tama. Na obszarze tym posiadacze ptaków muszą stosować się do szeregu zakazów i nakazów. Szczegóły możecie znaleźć w naszym portalu t k n dwadzieścia cztery kropka p l, a także na stronie internetowej gminy Ruda Maleniecka. Stary Młyn i Browary to dwa główne zbiorniki wodne na terenie miasta Końskie. Ten pierwszy już niebawem doczeka się traktu spacerowego z prawdziwego zdarzenia. To dobra wiadomość dla wszystkich lubiących spacery na świeżym powietrzu. Już niebawem zbiornik wodny na Starym Młynie w Końskich będzie można obejść dookoła. Gmina za chwilę wyłoni wykonawcę kładki, która połączy dwa brzegi tego akwenu.
Od strony wschodniej do zalewu w Starym Młynie wpływa rzeczka, która stanowi podstawę tego zbiornika. Dzisiaj ścieżki z obydwu stron kończą się na brzegu tej, tej rzeczki. Plan jest taki, żeby umożliwić spacer dookoła, żeby połączyć, spiąć obydwa brzegi, brzegi tego strumyka kładką i, i projekt tej kładki oparty zresztą na mm, powiedzmy nie jakichś tam bardzo wyrafinowanych rozwiązaniach ma dać taką możliwość.
Samorządowcy zakładali, że chcą przeznaczyć na to zadanie sto tysięcy złotych, ale mimo dwóch przetargów nie znalazł się wykonawca, który chciałby w tej kwocie zrealizować te inwestycje.
Zgłosiło się aż osiem firm, czyli zainteresowanie jest zamówieniami publicznymi. Natomiast najkorzystniejsza oferta opiewa na kwotę sto osiemdziesiąt trzy tysiące złotych z groszami, czyli znacznie powyżej tego, co ostatnio na rynku było.
Za to samo zadanie w tym przetargu inni wykonawcy chcieli jednak nawet siedemset tysięcy złotych. Gmina prawdopodobnie więc zdecyduje się na wyłonienie wykonawcy, a prac przy zbiorniku powinniśmy spodziewać się już w najbliższych tygodniach.
Jeżeli oferta będzie poprawna, to pod-, jesteśmy gotowi do podpisania umowy. W tym miesiącu jeszcze nastąpiło podpisanie umowy, przewidujemy dwa miesiące czasu realizacji zadania.
Wygląda więc na to, że jeszcze przed wakacjami zbiornik na Starym Młynie stanie się jeszcze atrakcyjniejszy dla wszystkich miłośników aktywnego spędzania wolnego czasu.
A na koniec tego wydania informacji T K N dwadzieścia cztery Końskie jeszcze zapowiedzi. Wtorek dwudziestego pierwszego marca, pierwszy dzień wiosny, o godzinie dziewiątej trzydzieści odbędzie się specjalne spotkanie w wiośnie w gminie Radoszyce. O jedenastej powitanie wiosny nad Zalewem Antoniów koło Radoszyc. Specjalne wydarzenia z okazji powitania wiosny przygotowano także w Końskich oraz w szkole podstawowej w Fałkowie. Więcej szczegółów o nich szukajcie już wkrótce w naszym portalu t k n dwadzieścia cztery kropka p l. I to już wszystko, co w tym wydaniu przygotowaliśmy dla Państwa. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.